Niemiecka marka spod skrzydeł Stellantisa. Niedawno mieliśmy do zaprezentowania Państwu nowego Grandlanda. Dzisiaj mamy zgrabniejszą wersję Opla Mokkę, wersja po liftingu. Mokka jest wyposażona w szereg nowoczesnych technologii. Nie jest to zwykły S U V, który ma tylko służyć do jazdy do przodu czy do tyłu. Układ wykrywania pieszych i rowerzystów. System zapobiega kolizji i hamowania awaryjnego. Panoramiczna kamera cofania sto osiemdziesiąt stopni, ułatwiająca dostrzeżenie obiektów za samochodem i zbliżających się z boku, również objętych martwym polem. Reflektory matrycowe IntelliLux L E D oferują dziesięć trybów pracy automatycznie dostosowujących oświetlenie do sytuacji na drodze. Wnętrze maksymalnie uproszczone, brak zbędnych elementów, które mogłyby rozpraszać naszą uwagę podczas jazdy. Cyfrowa deska rozdzielcza P U R, panel z dużym ekranem dotykowym i wyświetlaczem wskaźników. Profilowane fotele przednie zapewniające optymalne podparcie sylwetki. Opel Mokka nie jest samochodem o bardzo dużej pojemności, dzięki czemu ubezpieczenie nie będzie wysokie. To pierwsza oszczędność dla nas. Opel to marka popularna i ogólnie dostępna, a serwisowanie samochodu jest dużo tańsze niż w przypadku modeli rzadko spotykających na drogach. No i spalanie w cyklu mieszanym wynosi zaledwie około pięciu do sześciu litrów. Opel Mokka jest dostępny w trzech wersjach silnikowych. jeden dwa turbo, benzyna sto trzydzieści sześć koni z manualną skrzynią biegów oraz jeden dwa turbo hybryda sto czterdzieści pięć koni ze skrzynią automatyczną sześciobiegową oraz wersja elektryczna o mocy stu pięćdziesięciu sześciu koni mechanicznych z automatycznym reduktorem. Opel Mokka to niewielki S U V. Dzięki temu jest samochodem niezwykle przyjaznym do miasta, a jednocześnie jako S U V idealnie sprawdza się na dłuższe podróże. Pojemność bagażnika wynosi aż trzysta pięćdziesiąt litrów, a po złożeniu drugiego rzędu miejsc ponad tysiąc sto litrów, co w zupełności wystarcza na tego typu gabaryty. Opel Mokka jest już dostępny od dziewięćdziesięciu pięciu tysięcy złotych. Dodatkowo promocyjne ubezpieczenie za jeden procent wartości pojazdu. Ochrona do ośmiu lat. Zapraszamy serdecznie do Wrocławia przy ulicy Szczecińskiej siedem.